Dzisiaj niedziela radości, a więc niedziela Gaudete. I może powstać w nas pytanie właśnie, co zrobić, żeby tą chrześcijańską radością wypełnić swoje codzienne życie. I tak sobie myślę, że słyszymy dzisiaj odpowiedź na ten temat w Ewangelii. To znaczy, po pierwsze, Jan Chrzciciel, kiedy słyszy pytanie, co mamy robić, odpowiada: wyjdź ze swojego egoizmu, jeżeli zobaczysz tego, który potrzebuje obok ciebie, to podziel się z nim tym, co masz. Druga sprawa to nie oszukuj, bądź uczciwy w tym, co robisz na co dzień. A trzecia to nie wykorzystuj swojej mocy, swojej pozycji, aby udowodnić swoją przewagę nad kimś. Bądź dla kogoś darem. Nie postępuj siłą pięści, ale siłą miłości. Te trzy wskazania są jakby drogowskazem dla ciebie, dla mnie, jak otworzyć się na tą prawdziwą radość, którą jest Boży Syn. Zatem życzę Ci dobrej niedzieli i przede wszystkim dużo radości, dobrego.